Skandynawskie runy Wikingów to magiczna siła starożytnych znaków, zachowana przez skandynawskich mędrców. Fehu jest pierwszą runą futark. Jest symbolem spełnienia duchowego i materialnego dobrobytu, ochrony i pomnażania wartości, które już posiadamy. Amulet ten poświęcony jest bogini Frei oraz bogu płodności i lata, Frejrowi. W szerokim znaczeniu jest to symbol ochrony i zachowania wszystkiego, co zostało zarobione i uczciwie zarobione. Służy również do przyciągania nowych dóbr. Nie przegap szansy na osiągnięcie swoich celów i wprowadzenie swojego życia na produktywną, udaną finansowo i jasną ścieżkę. Medalion fehu przyniesie Ci sukces finansowy, dobrobyt, zwiększone oszczędności i szczęście w biznesie. Duchowy dobrobyt, spokój, ochronę życia i szacunek wśród przyjaciół i współpracowników. Ochrona przed wszelkimi stratami. Osoba, która jest dla Ciebie ważna, nie opuści Cię. Odniesiesz sukces we wszelkiego rodzaju transakcjach finansowych, będziesz ceniony w pracy, a Twoja kariera będzie się rozwijać. Na oficjalnej stronie internetowej można kupić kombinację run fehu dla materialnego i duchowego dobrobytu, a także serię medalionów opartych na innych runach i ich kombinacjach, które pomogą Ci osiągnąć sukces i rozwój osobisty, zdrowie i długowieczność, znaleźć prawdziwą miłość i stworzyć silną rodzinę, chronić Cię przed złym okiem i uszkodzeniami, a także chronić się na drodze. Zakup amuletu fehu i uzyskanie pięćdziesięcioprocentowej zniżki jest bardzo proste. Przejdź na oficjalną stronę internetową, którą zostawiłem dla Ciebie w opisie tego filmu. Naprawdę mam nadzieję, że pomogłem Ci w tej recenzji fehu amulet. Mam również nadzieję, że fehu amulet naprawdę pomógł Ci poprawić swoje życie. Jeśli już używasz fehu amulet, zostaw swoje doświadczenia w komentarzach. Nie trać więcej czasu, wypróbuj magię skandynawskich run i przekonaj się, jak może ona poprawić Twoje życie. Dzień dobry i bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu.